Cześć, witam Was moi drodzy w kolejnym odcinku Smakowitych Dań. Zapraszam dzisiaj na schabowe z żółtym serem i pieczarkami. Ciekawe, oryginalne, a przede wszystkim bardzo smaczne danie, które będzie miłym urozmaiceniem codziennych obiadów. Zapraszam do oglądania filmiku.
Przygotowanie dania rozpoczynamy od posiekania na drobno obranej cebuli. Oczyszczone pieczarki kroimy w większą kostkę. Na patelnię z rozgrzanym tłuszczem wrzucamy posiekaną cebulkę i delikatnie ją rumienimy, od czasu do czasu mieszając. Następnie dodajemy pokrojone pieczarki i wszystko smażymy do momentu, aż powstała z pieczarek woda odparuje. Pod koniec smażenia całość doprawiamy odrobiną soli oraz czarnym pieprzem, mieszamy i zdejmujemy z ognia. Umyte, osuszone i pokrojone w plastry mięso delikatnie rozbijamy przez folię, a następnie oprószamy solą i czarnym pieprzem z obu stron. Jajka wbijamy do głębokiego talerza i roztrzepujemy widelcem. Kotlety panierujemy w rozkłóconych jajkach, a następnie w bułce tartej. Smażymy na patelni z rozgrzanym olejem z obu stron na złocisty kolor. Usmażone kotlety zdejmujemy z patelni i odsączamy z nadmiaru tłuszczu na papierowym ręczniku. Kotlety układamy w żaroodpornym naczyniu. Na każdy kawałek mięsa nakładamy porcję pieczarek, a wierzch posypujemy startym żółtym serem. Tak przygotowane kotlety zapiekamy w rozgrzanym piekarniku do momentu, aż ser się roztopi. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na mój kanał Smakowite Dania oraz na stronę smakowitedania.com.